Radio Plus. Sedno sprawy.
Jakie są prawne konsekwencje orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, takie tak technicznie, jak to będzie wyglądało? Publikacja w Dzienniku Ustaw automatycznie przesłankę eugeniczną skasuje?
Tak. W momencie, w którym będzie ogłoszony wyrok w Dzienniku Ustaw, skutek tego jest taki, że ten przepis, który dopuszczał dotychczas przesłankę eugeniczną, czyli dopuszczał możliwość zabijania nienarodzonych dzieci tylko z tego powodu, że są chore, że mają wady, że zakładamy, żeby nie przeżyły w świecie, po prostu przestaje obowiązywać. Jeżeli ktokolwiek miał skierowanie na wykonanie zabiegu, a wyrok będzie ogłoszony, no to wówczas nie może tego wykonać z tej racji, że po prostu takiej przesłanki prawnej nie ma. Trybunał Konstytucyjny jednoznacznie opowiedział się za równością ludzi, niezależnie od, czy istot ludzkich, niezależnie od tej fazy, w której się znajdują, czy są jeszcze przed narodzeniem, czy po narodzeniu. I to jest kwestia konstytucyjna, to jest kwestia zakazu dyskryminacji osób tylko dlatego, że ktoś jest niepełnosprawny czy chory. No to podnosi standard.
Panie ministrze, a kwestia publikacji stanowiska Trybunału Konstytucyjnego, no bo z tym też zarządów Prawa i Sprawiedliwości bywało różnie. Tu będzie niezwłoczna publikacja?
Trybunał, znaczy bądźmy precyzyjni, zarządu Prawa i Sprawiedliwości wyroki Trybunału i orzeczenia Trybunału były publikowane. Była wątpliwość prawna co do jednego orzeczenia, które wielu wskazywało ekspertów, że to była raczej jakaś opinia, a nie orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, bo wydana z naruszeniem ustawy i nie w takim składzie, w jakim powinna była być wydana. No tutaj mieliśmy orzeczenie w pełnym składzie Izby. Wszyscy sędziowie, którzy są członkami Trybunału Konstytucyjnego, sędziami Trybunału Konstytucyjnego, brali udział w wydaniu tego orzeczenia. Dwóch wniosło zdanie odrębne i będzie standardowo opublikowane. Zdaje się, że dzisiaj RCL najpóźniej na dniach powinien już do Dziennika Ustaw te orzeczenie, w Dzienniku Ustaw to orzeczenie zamieścić.
Panie ministrze, czy w tej sytuacji widzi pan jakąkolwiek możliwość do spotkania się w pół drogi ze środowiskami politycznymi albo w ogóle z osobami, bo to nie tylko środowiska polityczne, które protestują przeciwko temu rozstrzygnięciu? Czy jakikolwiek nowy kompromis po takim orzeczeniu Trybunału jest możliwy? Czy to zamyka drogę?
Ja przyznam, ja bardzo dobrze rozumiem te emocje ludzi, którzy uważali, że przesłanka eugeniczna czy aborcja eugeniczna jest niedopuszczalna. I bardzo często powołują się na różnego rodzaju straszliwe choroby, które jeszcze przed wykształceniem układu nerwowego być może można było nie powodować tych cierpień, ale wychodzimy z założenia, że ochrona życia jest absolutnie czymś najważniejszym. My nie mamy prawa decydować, kto ma prawo żyć, a kto nie.
Ale tak prawnie, panie ministrze, chodzi mi o to, czy to orzeczenie zamyka drogę do jakiegokolwiek pośredniego rozwiązania.
To, co powinniśmy teraz wszyscy zrobić, Trzeba poczekać na szczegółowe uzasadnienie. Na razie mieliśmy uzasadnienie ustne, przesłanki ustne, ustnie podane, natomiast one były dosyć jednoznaczne. Znaczy to też trzeba przyznać rację Trybunałowi i podziwiać odwagę Trybunału. Gratuluję, że sędziowie się na to zdecydowali, ale nie wprowadzali żadnego rozróżnienia, przy której chorobie, czyli na przykład przy zespole Downa albo przy cięższych stadiach, przy której chorobie chronimy dziecko w fazie prenatalnej przed narodzeniem, a przy której pozwalamy na aborcję. Otóż Trybunał jednoznacznie powiedział, że nie można, Rzeczpospolita chroni życie, to wynika z godności, przyrodzonej godności człowieka, skoro tak, to przesłanka eugeniczna nie może mieć zastosowania, bo wszyscy są równi.
Panie ministrze, a co z przesłanką dotyczącą czynu zabronionego?
I tutaj jest...
Bo ta przesłanka pozostaje i no, nawet abstrahując zupełnie od moralności, tylko logiki się trzymając, to dlaczego ochrona życia tych zdrowych w końcu, jak to nawet nazwie, dzieci czy płodów, nie ma miejsca?
Czego dotyczył wyrok? Wyrok dotyczył ustawy aborcyjnej, tak ją nazwijmy, jednej z trzech przesłanek. Natomiast inną kwestią prawną jest karanie. I oczywiście jestem w stanie sobie wyobrazić sytuację, w której no już teraz przecież nie karzemy kobiet i nikt nie ma pomysłu, żeby karać kobiety. Karzemy za współudział. Znaczy kodeks karny przewiduje w jednym przypadku jako zbrodnię, jeżeli ktoś zmusza kobietę, w innym przypadku jako przestępstwo, współudział w wykonywaniu aborcji, czy zachęcanie, nakłanianie, podżeganie i tak dalej. Więc jestem w stanie sobie wyobrazić jakiś dodatkowy typ kwalifikowany, który by inaczej traktował przypadki z aborcji eugenicznej, no ale o tym na razie nie ma dyskusji. Najważniejsze, czy ciężko powiedzmy w jedną czy w drugą stronę jednoznacznie się opowiedzieć, najważniejsze to jest zapoznać się z uzasadnieniem i musimy poczekać na uzasadnienie, wtedy będzie jasna wykładnia, w jaki sposób Trybunał rozumie akurat ten konkretny przepis, artykuł 38 Konstytucji, gdzie wprost jest zapewniona ochrona prawna życia przez Rzeczpospolitą.
Panie ministrze, o epidemii porozmawiajmy teraz, bo sytuacja, no powiedzieć, że nie wygląda najlepiej, to jak nic nie powiedzieć. Politycy rządu zapewniali jeszcze niedawno, że lockdownu nie będzie, tymczasem kolejne kroki wskazują na to, że coraz bardziej w sytuacji lockdownu jesteśmy, a po ogłoszeniu dzisiejszych obostrzeń to już w zasadzie będzie chyba lockdown, panie ministrze, jeżeli nie będą działały, do niedziałających siłowni, klubów fitness dojdą teraz restauracje, wszelka działalność gastronomiczna, ograniczenia różnych usług fryzjerskich, kosmetycznych, to będzie prawie że powtórka tego, co mieliśmy wiosną.
Poczekajmy na szczegóły. Dzisiaj będzie konferencja pana premiera w tej sprawie. Na razie jest wiele przecieków dziennikarskich i nie wszystkie są na tyle precyzyjne czy wiarygodne, żeby się jednoznacznie do nich odnosić.
Natomiast no, sytuacja nie jest łatwa. Trzeba pamiętać, że chociażby nasi sąsiedzi z południa w przeliczeniu na 1000 mieszkańców mają dużo więcej przypadków niż u nas. Tam te szkoły zostały zamknięte, tam
To może na zachód pan spojrzy, a na sąsiadów, na dużo większego sąsiada z zachodu może warto spojrzeć.
i właśnie do nich przechodzę, to było w drugim zdaniu.
Mhm.
Natomiast na zachodzie wprawdzie jest 10 tysięcy przypadków, ale liczba ludności jest blisko dwukrotnie. Na to, że w Niemczech tak to działa. No w Niemczech ograniczano od początku epidemii, cały czas są ograniczane kontakty społeczne, bo to jest jakby główne źródło przenoszenia, wzajemne kontakty, też kontakty prywatne, ilość osób, która może się spotykać. Więc o tym będzie szczegółowo mówił pan premier. Oczywiście wszyscy są bardzo zmęczeni, ale teraz trwa walka o wydolność służby zdrowia.
To panie ministrze, jeszcze jedno pytanie na koniec. Jedno pytanie na koniec, dobrze, bo już czasu nam niewiele zostało. Patrząc na tę historię z karetkami szukającymi szpitali, na wyniki testów, czasami po 3 dniach, nawet na wielogodzinne kolejki na zewnątrz do badań, jeżeli o te testy chodzi, zakorkowany już zupełnie niemal dzisiaj sanepid, bo wszyscy zdają sobie z tego sprawę, że coś takiego jak wywiad epidemiologiczny to już nie istnieje dzisiaj. To pan uważa, że rząd zdał egzamin w tym trudnym czasie? I może pan to Polakom powiedzieć? Zdaliśmy egzamin?
Czasy są absolutnie szczególne i trudne i sytuacja jest dynamiczna. Inaczej to wygląda teraz, inaczej mogło wyglądać parę miesięcy temu. I teraz wszystkie siły powinny być skierowane i cała uwaga też, uwaga klasy politycznej na to, żeby utrzymać wydolność służby zdrowia. To jest priorytet. To nie jest czas na oceny, czy ktoś zdał egzamin, czy nie. Tych ocen będą dokonywali wyborcy chociażby przy najbliższych wyborach albo inni eksperci. Natomiast teraz skupmy się na tym, żeby służba zdrowia była wydolna. Naprawdę ta ciężka praca, ciężka robota wykonywana przez Ministerstwo Zdrowia, przez Inspektorat Sanitarny, no, w ostatnim półroczu, ostatnim czasie od początku epidemii, no, jest cały czas na naprawdę najwyższym poziomie, jest gigantyczna.
To tu już stawiamy kropkę, panie ministrze.
Jeśli coś nie domaga, a przy takiej skali może nie domagać, to trzeba oczywiście rozliczać tych, którzy za to odpowiadają.
Polacy ocenią, czy ten poziom jest Mhm. Jasne, Polacy oceniają, czy ten poziom jest faktycznie najwyższy. Panie ministrze, bardzo dziękuję. Michał Woś, wiceszef resortu sprawiedliwości, Solidarna Polska, był gościem Sedna Sprawy. Dobrego dnia panu ministrowi życzę.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Państwu również życzę dobrego dnia, miłego weekendu. Do usłyszenia w poniedziałek.
Radio Plus. Sedno sprawy.